Lubię mieć czysto w domu. Lubię, jak jest świeże powietrze, podłogi świeżutkie, piękne, pachnące, w całym domu czysto, nie ma kurzu. To jest najlepsze uczucie, zaraz po sprzątaniu. Jeśli masz tak samo jak ja mało czasu na sprzątanie, polecam Ci odkurzacz Thomas DryBox Amfibia. Pomoże Ci w porządkach, jeśli nawet chcesz odkurzyć, umyć, wyprać tapicerkę, wyprać dywan. To jest najlepsze urządzenie. Pokażę Ci dlaczego. Odkurzacz piorący Thomas wypierze każdy Twój dywan. Jeśli wydaje Ci się, ale po co mam czyste dywany? Jeśli wypierzesz swój dywan, zobaczysz filtr wodny jak wygląda, to od razu się przekonasz, no jednak chyba nie. Już nie musisz teraz zamawiać usług profesjonalnego pana, który przyjdzie, posprząta, wypierze dywany. Nawet jak to robisz raz na rok, to po co? Skoro jeden odkurzacz może i odkurzyć, i wyprać, wszystko nim zrobisz. Zobacz, jak ułatwi pracę w Twoim domu. To jest najlepsze rozwiązanie, jakie ostatnio mnie spotkało. Wypiorę dywan i pokażę Ci, jak przygotować Twój odkurzacz Thomas do prania dywanu, tak, abyś to spokojnie mogła, mógł zrobić za pierwszym razem przy oglądnięciu tego filmiku, a później samoczynnie będziesz to robić, bo to jest tak proste. Zobacz, pierwsze co, przygotowuję filtr wodny w odkurzaczu, wkładam go pustego, pusty, ale popatrz, w środku ma taką wkładkę białą. To jest wkładka, która zbiera nam zanieczyszczenia, nie powoduje, że one się rozchlapują, a tutaj ma pływak. Widzisz? W pozycji poziomej, jak się znajdzie, gdy filtr jest zapełniony brudami, odkurzacz nam się wyłączy. Wtedy wylewamy, nie, wyciągamy wkładkę, wylewamy nieczystości i filtr z powrotem wsadzamy do odkurzacza. Znowu jest gotowy do prania. Proste? Proste. Wsadzamy nasz filtr do odkurzacza. Zamykamy pokrywę i w następnej kolejności wlewamy płyn do prania tapicerki Thomas Protex. dwadzieścia mililitrów tego płynu dajemy do tego pojemnika razem z letnią wodą. Napełniasz cały zbiornik na wodę letnią wodą, dodajesz dwadzieścia mililitrów tego koncentratu. I tak odkurzacz masz przygotowany do prania. Zobacz teraz.
Ta końcówka to jest końcówka do prania dywanów, ale po pierwsze musisz tutaj ściągnąć z niej tym przyciskiem tą nakładkę, bo ta nakładka służy do mycia podłóg twardych, więc na, na razie nam nie będzie potrzebna. Odkładamy ją i tak mamy przygotowany tą ssawkę do prania dywanów. Popatrz tutaj, jak jest założona, ma system doprowadzania wody do tej dźwigni. Dzięki temu naciskamy tą dźwignię, uruchamia się spryskiwacz, przyciągamy do siebie jednym ruchem i wszystko masz zmoczone i wciągnięte tutaj tą szczeliną. Tak pierzemy dywan. Zobacz teraz. Najpierw po uruchomieniu odkurzacza włączasz go tym przyciskiem. Pamiętaj, żeby włączyć go na maksymalną moc ssania. To jest bardzo ważne, bo wtedy masz pewność, że wyciągnie wszystkie nieczystości z dywanu, a wodę, którą przez dźwignię podaje na dywan, dobrze wyciągnie. I dywan wtedy będzie tylko delikatnie zwilżony. Czyli najpierw włącznik na maksa, później włączasz pompę i bierzesz, spryskujesz. Tą dźwignią naciskasz, spryskujesz dywan i ciągniesz do siebie. I tak masz wyparany dywan. Zobacz, jakie efekty uzyskamy teraz i jak za chwilę będzie wyglądał filtr po naszym praniu. Zaczynamy. Dywan wyprany, jak widzieliście sami. Teraz chciałabym Wam pokazać, jak wygląda filtr wodny po praniu. To jest zbiornik, a tak wygląda po praniu dywanu w środku. Zebrało się tutaj dużo zanieczyszczeń, które, pamiętaj, płuczemy pod bieżącą wodą i filtr jest gotowy do ponownego użycia. Konserwacja urządzenia jest bardzo ważna. Rurę odkurzacza możesz wypłukać pod bieżącą wodą. Tak samo proponuję, aby z tyłu do zbiornika, pustego zbiornika na wodę, nalać pół szklanki letniej wody, przepłukać pojemnik i cały układ ssący nad wanną umywalką, po prostu w łazience, aby wyczyścić ze środka biorącego cały układ ssący. Pamiętaj o konserwacji Twojego odkurzacza Thomas, bo wtedy wydłużasz jego żywotność i dzięki temu będziesz go mieć dłużej na wiele lat.